Królów. Tutaj Danan dokańcza swoje frytki.
Tak? No, słyszałem.
Dalej Magda już zasypia po jedzonku.
Znowu jakiś świątynisz?
Dalej Kamil zaczyna trawić schowany za tym barkiem. Potem jest Szymek, który w swojej imperatorskiej pozie pokazuje, że jedzenie było dobre. Potem
Paweł udaje, że śpi.
Ania mówi, że Paweł udaje, że śpi. Potem jest Paweł, który udaje, że śpi, że udaje, że śpi.
Ha, Paweł.
Nie udaję.
No nie, on nie udaje, on śpi. Tak?
Tak, oczywiście.
On udaje, że udaje.
Tak? Nie jeśli go...
Tylko że mówię przez sen.
Aha, spoko. No i potem siedzę ja. Siebie nie nakręcam, bo jestem brzydki.
Ej, ej, ej.
I tak wygląda nasze jedzenie. Było dwa razy naleśniki,
Zajrzyj do tego.
A resztki z tego dostajemy w
trzy razy frytki,
Były obrzydliwe żołądki.
cateringu na obiad.
jakieś obrzydliwe, śmierdzące żołądki, to szczęście daleko ode mnie.
I ty możesz zostać dzisiaj moim ministrem.
Zjadaczem żołądków.
I tutaj resztki czegoś tam.
Kamil. Placka po węgiersku. Te resztki będziemy dziś mieli w cateringu, mówię ci.
Placka po węgielsku.
Tak.
Tak będzie wyglądać nasz dzisiejszy obiad.
Danon, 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 Danon.
Ej, to było...
Zabierz te resztki, będziemy je czcić.
Tak, zabierzmy ten talerz.
Ej.
Tak będzie wyglądać nasz dzisiejszy obiad.
A w sumie to jest to, co nam podawali wczoraj, to wyglądało właśnie tak mniej więcej.
No, to tak wyglądało, tak.
Niby coś.
Oni zlewki z fast foodów i z jadłodajni zlewają w jedno i nas karmią tym.
Tylko że to miało mniej tych rzeczy w środku. O.
Albo z jakichś koszy wyciągają jeszcze.
Tak.
Tak, resztki z miksery.
Psami, logo.
I Coca-Cola, reklama na koniec.
<laughs>
Ta, trupy zmielone jemy.
Zawsze Coca-Cola.
No Boże.
Trupy.
Z cmentarza wyciągają.
No Boże, nie mów, bo niedobrze.
Ej, jakiś apel miał być dzisiaj, czy jutro?
Tak, to mapy.
A tam apel właśnie.
Apel poległych na Darek powiedział coś.
Ach.
Nie, przechyły i przechyły.
Szymek jest tutaj
Zbliżenie.
To coś żyje.
Jakiś koncert na zakończenie?
Oddycha.
Jasne. Ogórki Zdzisława.
Penita.
A, to, te kunkunanki, nie, jak to, wołosatki.
Ogórki Zdzisława.
One już były wczoraj.
Kunkulanki.
Zapraszamy na koncert Ogórków Zdzisława.
One są beznadziejne, bo one były kiedyś ciepłe.
Coś było, no?
Kunkunanki.
Były na chówcowym tym kolędowaniu.
Ale był ktoś na tym wczoraj?
Nie, kółko manki.
On jest
A Fire Show był ciekawy, na koniec, jak zaczęli machać tymi ogniami.
Ja zawsze swoją nazwę wymyślę, pamiętaj.
No, to fajne było.
Pyzo.
Tu się wzięło kilku
Ja jeszcze miałem fajną perspektywę, bo tam od tyłu byłem za sceną.
Za sceną?
Tak?
No z tej górki patrzyłem.
Daj mi kawałek.
My też tak.
Ej, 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 ej.
Ale nie jesteśmy za sceną, nie byliśmy za sceną, tylko raczej tak na wprost prawie, że...
Ale tak byliśmy za sceną.
No gdzie za sceną?
Nie.
Ale widzieliśmy za sceną.
Za scenę.
Nie no, ale tak jak wychodzili do przodu, to byli po naszej lewej, nie?
Już?
Okej, starczy tylko. A, chusteczki w kostki, chusteczki w kostki.
No i spokój jeszcze. Ej, wiecie, jaka afera z fantazyjnymi?
Paweł, Kamil, zostaw jeszcze na zdjęcie trochę.
Co?
Ej, wiecie co?
Dobra.
Fantazyjne nie są z jabłkami.
Z jabłkami.
A z czym?
One są z wiśniami.
Ta.
Skąd wiesz?
Dziś ta zrobiła awanturę tym kucharkom.
Ej, myślałam, gdybym jeszcze wzięła.
Te?
No, kasjerka.
Kto?
Ja się pytałem i mu powiedzieli mi, że z serem i jabłkami.
Ale poprosiła z jabłkami, a dali jej z wiśniami, tak?
No tak, bo ona mówi, że z jabłkami, bo tak miało być, nie?
Afera naleśnikowa.
A kucharki walą z tym, z wiśniami.
No to nie to my już byśmy nie marudzili po tych przejściach.
Walą.
Ja bym nie zjadł. Ja bym marudził, bym chciał nowy bez.
Nie.
I dostał dwa razy.
O, i bym dostał dwa razy. A ciekawe, czy...